Cześć, tutaj Shiradai witam was w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym odcinku... No F NAF, nie? Co wam powiem, F NAF. Trzecia noc, trzeba, trzeba, trzeba lecieć dalej po prostu. Mhm. Okej. Dobra. Chciałem poprawić drobne niedociągnięcia. Dobra, dzwoni telefon znowu. Jak sobie tam pogada chłopak.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, uh, try playing dead. You know, go limp. Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you. I wonder how that would work. Y- yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Powiem wam ciekawostkę, widzowie, kurde. A... Macie tak, że jest sobie odcinek, nie? Nagrywacie i nagle ktoś wam wchodzi i w połowie odcinka trzeba kliknąć escape, żeby grę skraszowało. Trzeba pociąć później odcinek. Drugi raz tego nie będę słuchał, po prostu wam wkleję na początku tamtą część odcinka, więc... Dobra, cicho.
Hello, hello.
No. I... No, już się Chica rusza. Świetnie, świetnie. Po prostu fenomenalnie, prawda? <clears throat> No, ale oprócz tego... Yy, tam już wam wcześniej wszystko powiedział, mniej więcej. Tam coś tam sobie pogadał chłopak. Yy, widzowie, poprawiłem mikrofon, bo strasznie, strasznie był słabo, nie wiem, tam przez ten filtr, co mam tutaj, strasznie dziwnie odbierał mi dźwięk. Że tak, tak jakbym mówił przez ten, takim, z takim echem. O, Chica, Chica. No dobra. Yy, przez takim echem jakbym mówił, nie? Dlatego musiałem go trochę poprawić. Na live jak sprawdziłem, to też taki gówniany dźwięk był. Ogólnie nie wiem, czy wiecie, pewnie nie wiecie, bo zapomniałem wam podać. Ogólnie był live na Twitchu. Chica jest w kuchni. Był live na Twitchu z Minecraft i tam po prostu byliśmy w jaskini. Zginęło mi się x tam razy, fenomenalnie było. No, także... No cóż. No, coraz bliżej jest Chica, a ten... O cholera, chłopie! Podobno gdzieś trzeba gdzieś tu patrzeć, jak biegnie, tylko nie pamiętam, gdzie on... Kurczę. Tutaj chyba. No bo jest pierwsza, trzecia noc.
Dobra, ja wolę sobie patrzeć do Pirate Cove. Niebezpieczny on jest, po prostu niebezpieczny. Ja i... Dobra, jest pierwsza. Przed chwilą aktualizowałem w ogóle Genshina. Wy, wyszedł wczoraj o dwudziestej trzeciej nowy ten. Yy... O cholera, coś tu idzie. O cholera! Dobra. Na razie to zamknę. Chica jest blisko. Ten jeszcze się nie rusza, ale... No, wolę być ostrożnym, prawda? Oh. Alarm. Już się ruszaj, no pewnie. Chwila, on tu, tu, tu i tutaj powinien biec. Chyba w tym miejscu powinien go widzieć, jak będzie biegł. Więc to miejsce mnie powinno interesować raczej West. Ale też wolę patrzę na Pirate Cove. W razie czego. Hmm. Gdzie mam ustawione tutaj? Najwyżej mi wyskoczy i będę płakał ja. Turu, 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 tu, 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 tu. Dara, daram. Co, coś tu idzie. Chica. Chica chce tu wejść. Pirate Cove na razie spokojnie, więc myślę, że tak do pierwszej będzie na razie spokojnie z nimi wszystkimi. Tylko Chica może coś kombinować i to tyle. Na razie sobie na spokojnie do pierwszej, czy tam mam nadzieję, że do drugiej przynajmniej dam radę wytrwać. Ech, teraz nie zamknę tych drzwi. Będę czekał, będę czekał na, na niego, ja. Będę sobie czekał. Ale wolę sobie patrzeć. Czas, czas od czasu sobie spojrzeć. Chica jest chyba w kuchni, bo tam słyszę jakieś narzędzia śmieszne. Jest pierwsza. <clears throat> No cóż, chyba zaczną pomału wychodzić chłopaki, nie? Dobra, na razie, na razie czysto. Na razie czysto, spokojnie, pięknie. Pięknie, wszystko elegancko, fajnie, profesjonalnie. A, pierdziele. No, Chica sobie pomału podchodzi. Tam słyszę, słyszę jak robi kroki jakieś, jak czołg, jak czołg. Pirate Cove jest czyste. No, na razie na spokojnie. osiemdziesiąt dwa procent, pierwsza. Nie obraziłbym się, jakby już była druga, prawda? Nie obraziłbym się, absolutnie. Cóż, bardziej interesuje mnie Pirate Cove. Hmm.
Tu jest potłuczona szyba? Tak, to jest potłuczona. A to? To nie widzę, ale to jest, chyba jest potłuczona. Dob, dob, do... O, ho, ho. Cześć Foxy, co u ciebie? Fajnie było, jakby już była druga, prawda? Dobra, tu bym chciał na razie sobie tak bliżej być, naj, najwyżej jakbym musiał kliknąć. Dobra, on się na razie nie rusza, Chica jest blisko, ale tam zanim tu przyjdzie, to też chwila minie. siedemdziesiąt pięć procent, na razie na spokojnie. No. Troszkę te procenty szybko sobie schodzą. Mógłbyś wyłączyć ten wiatrak. Ja, ja wiem, że... Ja wiem, że to straszne, nie? I już samo to, że wiesz, że do ciebie przyjdą, się pocisz po tym, ale mógłbyś go wyłączyć, bo... Cóż, lepiej jest przeżyć niż być ochłodzonym. Niż się chłodzić, nie? Być... <laughs> To światło też można byłoby wyłączyć i wtedy na pewno by nie wiedzieli, że tu jestem. A poza tym... Prąd leci tak czy siak! Dobra, on tu na razie nie przyjdzie. Chica sobie też stoi, ma wygwizdane we mnie. Okej. No, i tak. Uuu, Chica się rusza. Czołgista idzie do mnie. Tury, tury, tu, tu. Uuu, Foxy, Foxy! Nie, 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 nie. Dobra, wolę patrzeć na niego. Często, często, nie? Często będę klikał. Bo jak do mnie pobiegnę, to będę płakał po prostu, nie? Nie biegnij tu na razie, proszę. Nie biegnij tu. Jeszcze jest... Mam czas, nie? Trzy godziny mi daj. Trzy godziny i możesz biec. Wtedy to sam możesz biegać jak chcesz. Trzy godziny, Foxy, trzy godziny. Nie ruszaj się. Zostań tam. Cofnij się może o, nie wiem, kilkaset kroków czy coś. Whatever, nie? Niebezpiecznie się czuję z myślą, że może przybiec do mnie ten gość za chwileczkę. A ta Chica też, też nie poprawia mi humoru. Dobra, ona jest jeszcze kawałek ode mnie, w porządku. Ale ten Foxy dalej... Dalej mam z tyłu głowy, że może już biec, może już biec, prawda? Lepiej być zorientowanym, czy biegnie, czy nie biegnie. Bo jak mi tu zaraz wyskoczy, to nieciekawie, nieciekawie.
Dobra, jeszcze sobie jest tam. W porządku, w porządku. <laughs> No muszę wiedzieć, nie? Muszę wiedzieć, czy on tam jest, czy on... Jest Bonnie, jest Bonnie gdzieś. Nie podchodź, nie podchodź. Co to było? O widzowie, ale się rozpadało właśnie. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Ale jak mi Bonnie tu... Jest dobra, Bonnie jest tam, Chica jest tu. Pariatków, czysto. Fredryk, Fredryk! Coś tu idzie. Spadać. Won mi stąd. A Chica jest w kuchni. O, się pierdziele, ten Foxy mnie tak dobija, nie? Patrzę na niego, on... On wie, on wie, on wie. On wie, że mnie w ciula robi. O cholera, dominację mi robi. O, biegnie. Dobrze, że taki cooldown jest fajny. Ja pierdzielę. Ja myślę, myślałem, że nie dam rady, nie? Myślałem, że nie dam rady, że go nie zatrzymam. O, dobra, jest zamknięte na razie, mogę być wygwizdane. Idź sobie! Idź sobie! Poszł won! Dobra, tu na razie czysto, czysto. Czy Fredryk idzie też z lewej strony, czy on idzie z, z której on strony idzie? Bo ja nie mam pojęcia, gdzie on, gdzie on jest, nie? Dobra, na razie z Foxym jest czysto. Idź sobie, Bonnie! Dobra, jest w porządku, jest szósta. Jest szósta, jest w porządku. Znaczy prawie szósta, jest piąta. Jest piąta, ale prawie szósta. O cholera! Foxy! Jak zaatakuje mnie drugi raz, to nie wiem. Chyba mu... Chyba go zmiotę z planszy, prawda? Poszedł? Poszedł. Dobra. Jest w porządku. Bo jeden gliściorz sobie poszedł. Foxy na razie ja raczej nie zaatakuje tej nocy. Ale lepiej być pewnym też, prawda? siedemnaście procent. Trzecia noc. Trzecia noc. O cholera! Ja słyszę Fredryka. On jest blisko. Słyszę tą muzyczkę. Kurde! On tu idzie.
Nie idź tu, Fredryk. O, Foxy! Chyba go c- chyba ocipiał. Ja pierdzielę. Oni są popieprzeni, niepozornie popieprzeni, prawda? Ja pierdzielę, szósta! Czwarta noc. Ha, no chyba nie, nie w tym odcinku, dobra. Popieprzyło mnie, popieprzyło mnie doszczętnie. Dobra. Dzięki widzowie za, dzięki za oglądanie, nie? I nie wiem, e, zapraszam na Discorda. Nie, nie jest dobrze stworzony, prawda? E, w opisie będzie link, jakby ktoś chciał wbić. Można, można sobie wbić tam, tam popisać na czacie. Jest, nikt tam nie jest praktycznie aktywny, bo na razie jeszcze go nie zacząłem dobrze tworzyć, ale zapraszam na Discorda po prostu, żeby było fajnie, żeby można było pogadać czy coś, żeby pograć. Yy, nie wiem, na live też mogę wbić, żeby pogadać, bo taka smętna cisza jest. <laughs> No i ogólnie yy, dzięki za oglądanie, jak dotrwaliście do tego momentu, możecie wpisać yy, w komentarzu yy, list, to podepnę wam serduszko, jeśli ten, jeśli przeczytam, to podepnę na pewno, a będę czytał raczej, więc możecie zostawić łapeczkę w górę i suba z dzwonkiem, żeby być na bieżąco z, z po prostu na bieżąco ze wszystkim, nie? Bo teraz nagrywam FNAFa i zaraz nagrywam kilka innych odcinków. Może zaraz nagram też kolejn, kolejną noc. <laughs> No nie wiem, musiałbym się zastanowić. Nie wiem, nie wiem, widzowie. Nie wiem, zobaczę, może nagram y, update tego z, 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 z e, Genshina i po prostu. Nie, bez przedłużania, dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć!